Paweł Jóźwiak po gali fen trzydzieści trzy. Prezes powiedział, że wie, jakie będzie pierwsze pytanie. No, no tak, takie będzie. Zaczniemy od, od tej kontrowersji w walce i błędu. No nie ma co się oszukiwać sędziego w walce Rafała Kijańczuka z Marcinem Filipczakiem.
Super gala, naprawdę byłbym, byłbym bardzo zadowolony. Co wam tak wesoło? Super gala, był, byłbym bardzo zadowolony, gdyby nie ten jeden błąd, bo trzeba tutaj śmiało powiedzieć, uderzyć się w pierś, że to był błąd. Analizowałem tą całą sytuację przed kamerami, widziałem wszystko i rzeczywiście ta gilotyna była dobrze dopięta i Rafał prawdopodobnie już odpływał, tak? Bo nawet widać ten moment, jak zobaczycie na powtórki, że ta ręka podniesiona do góry, broniąca to duszenie, opadła w, w pewnym momencie.
I wtedy każdy sędzia...
Momencik, mogę dokończyć swoją wersję? Zaraz powiemy. Sędzia wydawał komendy do Rafała, Rafał nie, nie reagował i wtedy zabrakło jednej rzeczy. Powinien złapać za tą rękę i zobaczyć, czy jest zwiotczała, czy reaguje zawodnik dłonią. On tego nie zrobił. Przerwał to o dwie, trzy czy trzy sekundy za wcześnie. Prawdopodobnie gdyby się powstrzymał, Rafał i tak by odpłynął, nie byłoby żadnych kontrowersji, a tak niestety mamy kontrowersje. No i tyle to.
Wie prezes, co powiedział tutaj członek narożnika Rafała Kijańczuka, dlaczego jemu sędzia powiedział, że, że przerwał ten pojedynek?
No, nie wiem.
Bo Kijańczuk podczas tej gilotyny zamknął oczy.
No nie, nie chcę tak na bieżąco y, y, oceniać sytuację. Ja rozmawiałem również z sędzią Zaręba i sędzia Zaręba powiedział, że widział mętne oczy Rafała, widział, że on odpływa. Tak, pamiętajcie, że zdrowie zawodnika jest najważniejsze i jeśli mają być błędy w tą stronę, no to y, w którąkolwiek stronę, to wolę, żeby to się stało zbyt wcześnie niż zbyt późno, tak? No, najważniejsze jest zdrowie zawodnika, no ale rzeczywiście patrząc z pers- perspektywy z boku, to był błąd. Mi też nie jest miło się tłumaczyć za coś takiego. Wolałbym, żeby to potrwało trzy sekundy dłużej i Rafał by prawdopodobnie odpłynął. No i no niestety, no wszystkim się zdarzają błędy. No ostatnio na K S W sędzia Bosacki, tak przez wszystkich chwalony, z którego bardzo szanuję, uważam za fachowca, też mu się zdarzyło. No, przykra sprawa, przyznał się.
I przyznał się do tego.
Myślę, że sędzia Zaręba to jakby przyszedł tu przez kamer- przed kamery też by się przyznał do błędu, to przykre to jest. No niestety nie unikniemy pewnych rzeczy. Pomyłki sędziowskie są elementem tego sportu. Przykro mi, że to się po raz kolejny zdarzyło na Fenie. Jedyne, co mogę zrobić, to zapewnić Rafała Kijańczuka, którego jest mi bardzo szkoda, bardzo lubię tego fightera, szanuję. Mogę mu zapewnić rewanż, tak? Już żaden protest nic nie zmieni. Nie ma błędów proceduralnych. Sędzia widział to tak, a nie inaczej. Mleko się rozlało. No, jest to przykre, tak? Z, jeszcze mogę tylko na usprawiedliwienie sytuacji powiedzieć, że z perspektywy, nie wiem ile ten pojedynek potrwał, z dwie minuty, może trochę dłużej, to rzeczywiście, że Filipczak prezentował się lepiej, tak? No i patrząc z perspektywy tego krótkiego czasu pojedynku, jemu bardziej należało się zwycięstwo. To szkoda, że tak wyszło, no bo Gdyby nie to, rozmawia-, rozmawialibyśmy teraz tylko o super gali i super pojedynkach, bo myślę, że naprawdę te walki były kozackie, były bardzo fajne, a tutaj niestety głównym tematem będzie tłumaczenie się z błędu ludzkiego. Dobrze, dobrze, że to Michalak nie zrobił tego błędu, bo kolejny, <laughs> kolejny raz już byłby mega grillowany, także Piotrek nie chciał sędziować tego pojedynku, bo też jest z Łodzi, zna tego chłopaka, zna jego narożnik, zna jego menadżera, także no, stało się jak się stało.
A komu ty...
No, Rafała mogę tylko przeprosić, mogę przeprosić kibiców i zapewnić wszystkich, że na pewno zrobimy rewanż.
Czyli nowy kontrakt dla Rafała Kijańczuka, bo to była jego ostatnia walka, z tego co nam powiedział, na tym obecnym kontrakcie.
Tak, zgadza się, Rafałowi kończy się kontrakt, no i teraz no co, Rafał też musi to docenić, że organizacja go nie skreślała, pomimo że bilans miał ujemny w organizacji, też mu nie szło, dawaliśmy mu kolejne szanse, także tutaj z jakiejś strony będziemy chcieli mu zrehabilitować ten błąd sędziowski i na pewno się jakoś dogadamy i zrobimy rewanż, bo obaj panowie są sportowcami. Już moja w tym głowa, żeby Filipczaka przekonać do tego rewanżu, bo mam nadzieję, że Rafał tego chce i będzie chciał to rozstrzygać w klatce.
Przejdźmy do tego, co kozackie, jak to prezes nazwał. W walce wieczoru Kacper Formela rozjechał Damiana Frankiewicza i zapewnił sobie walkę o tytuł z Danielem Rutkowskim. Zapytaliśmy go z jego perspektywy, dlaczego on ma być pierwszym zawodnikiem, który zmierzy się z Rudkiem, bo wiadomo, wczoraj odbył się też drugi eliminator w organizacji Babilon M M A. Jak będzie się prezes mocno starał o to, żeby właśnie ta pierwsza obrona odbyła się na Fenie, a nie na Babilonie?
No słuchajcie, tego nie wiem, muszę porozmawiać z Tomkiem Babilońskim, jest, jest, jesteśmy partnerami biznesowymi, lubimy się, współpracujemy. Daniel ma dwa pasy i Fenu, i Babilonu, także nie wiem, jakie tam są konkretne plany terminowe, ale na pewno się dogadamy. Cieszy mnie to, że Kacper chce bronić tego pasa z Rudkiem, tak? Że on nie liczy na jakieś drapane, że tak powiem, kolokwialnie w przenośni, że jakiś słabszy rywal, bo Rudek jest absolutnym kozakiem, jeśli chodzi o kategorię piórkową. Cieszy mnie to, że mamy takiego pretendenta, który chce się zmierzyć z Danielem i myślę, że taka walka byłaby bardzo ciekawa i skradłaby serca fanów.
Czy Jekaterina Szakałowa może liczyć na pojedynek mistrzowski w organizacji F E N? Bo to, co ta dziewczyna tutaj wyprawia, to jest niesamowite.
Oj tak, zdecydowanie tak. To chyba była najlepsza walka wieczoru. Ekaterina, naprawdę do niej należy przyszłość. Niesamowita zawodniczka. Jeśli tylko potrafi, poprawi troszeczkę umiejętności stójkowe, będzie nie do zatrzymania. Uchylę wam rąbka tajemnicy, że mamy z nią kontrakt podpisany na kolejne walki na pięćdziesiąt siedem kilo, także będę miał ciężki orzech do zgryzienia, bo patrząc na polskie podwórko, nie za bardzo przychodzi mi do głowy, z, z kim mógłbym ją zestawić. Także do tej dziewczyny należy przyszłość. Jeszcze niedoświadczona, ale walcząc z tak doświadczoną zawodniczką jak Iza, zdeklasowała ją kompletnie, także jestem przekonany, że olbrzymia kariera przed Katariną. Cieszę się tylko z tego, że mamy z nią dłuższy kontrakt.
Co z Marcinem Sianosem? No, kolejna przegrana w organizacji F E N. My lubimy Marcina, to jest sympatyczny gość, no ale nie żre, mówiąc kolokwialnie.
Kolokwialnie mówiąc, nie żrę, no ale słuchajcie, no to ja myślę, że to nie ma co się skupiać i pastwić nad Marcinem. Yy, trzeba tutaj powiedzieć, że mamy nowego bohatera w Fenie, tak? Chłopak wyszedł z rekordem jeden zero, miał dwa tygodnie na przygotowanie.
Super warunki fizyczne, pokazał charakter, tym charakterem wygrał tą walkę i sobie kupił dalszy kontrakt w Fenie i teraz na tego zawodnika Damian, yy, przepraszam bardzo, zapomniałem nazwisko.
Bójkowski. Bójkowski.
Bójkowski, naprawdę bardzo fajny chłopak, charakter, także będziemy stawiać na Bójkowskiego.
Mansur po raz kolejny przegrał swój pojedynek w Fen i to przez nokaut, chyba zaskakujące, prawda?
No słuchajcie, taka jest piękno tego sportu, tak? Przychodzi zawodnik z zagranicy, który jest underdogiem, pomimo że jest bardziej doświadczony i nokautuje w pierwszej minucie. No to, to jest fajne, to jest piękno tego sportu. No przykro mi, szkoda Mansura, bo wiem, że dobrze był przygotowany, bardzo go lubię, bardzo go szanuję, ale cieszymy się, że mamy takie walki, że ten niebieski narożnik, pomimo że jest underdogiem, wygrywa i to w pierwszej minucie. Także mi jest z tego powodu bardzo, że tak powiem, jestem bardzo zadowolony, że robimy właśnie takie zestawienia, że underdodzy wygrywają.
A w jakiej kategorii będzie Chochłow walczył? Bo on powiedział, że podpisał kontrakt chyba na dwie walki w Fenie, no w,
Kto, kto, kto?
Rywal Mansura.
rywal Mansura. W jakiej?
Zawsze zabezpieczamy się, kiedy sprowadzamy rywala z zagranicy, tak? I nie wiemy, z kim mamy tak naprawdę do czynienia. Podpisujemy kontrakt na dwie walki na rok czasu. Zawodnik wygrał, więc siłą rzeczy będziemy z nim dalej współpracować.
Ale w kategorii piórkowej, w kategorii koguciej, bo on nie jest naturalnym lekkim.
No właśnie, to jest do, dobre, dobre pytanie, tak? Bo my szukaliśmy, na, w ostatniej chwili ta karta walk przeszła prawdziwe perturbacje. Miało być pay-per-view, potem zmieniliśmy, cał, było cała seria roszad, Mansur miał najpierw walczyć, potem miał nie walczyć, potem miał znowuż walczyć, w ostatniej chwili szukaliśmy dla niego rywala. I ten zawodnik z Ukrainy jest z niższej kategorii wagowej, także na pewno teraz zaproponuję mu dłuższy kontrakt i w niższej kategorii wagowej, tak? Skoro on w kategorii lekkiej tak dobrze się pokazał, to na pewno w kategorii niższej będzie jeszcze mocniejszy, no to, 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 to jest logiczne.
A w tych niskich kategoriach się dzieje kolejna gala ogłoszona i tak dosyć dziwna sytuacja, bo ogłoszony Lapilus we walce o pas, jak dobrze pamiętam, a, a nieogłoszony jest mistrz.
No słuchajcie, no mamy, mamy problem delikatny, bo już teraz miał być Jonas Magard w walce wieczoru.
No to co z tym mistrzem się dzieje?
No niestety nie podjął rękawicy. Nie, nie, nie.
Ja słyszałem, że on nie tylko nie podjął rękawicy z Lapilusem, ale miał też ze wschodu rywala i też odmówił.
Tak. Miał rywala ze wschodu, też nie, nie podjął tej rękawicy. Zrozumiałem to, bo fajny zawodnik z U F D Gymu, aczkolwiek docierały do mnie argumenty, że gość nie bił się przez trzy lata. Mówię, dobra, okej, szukam następnego. Kiedy za, y, już coś mi jakaś się lampka zapaliła, kiedy sztab Magarda po tym już po odmówieniu walki z tym zawodnikiem ze wschodu wysłał mi propozycję rywali, którzy byli, mówiąc bardzo szczerze i delikatnie, przeciętni. Coś mi się zapaliło, że jest nie tak. No mówią, nie chcą medialnego e, zawodnika, znajdziemy pretendenta medialnego. Sięgnęliśmy po Lapilusa i usłyszałem wtedy, absolutnie nie, nie chcemy walki z Lapilusem. No, słuchajcie, nie będziemy czegoś takiego tolerować. Byłem w stanie zrozumieć, że mocny rywal i, i tak dalej, że mało czasu. Tak naprawdę powinienem ten pas Magardowi zabrać już teraz za niestawienie się tutaj na, na tej walce, za odmówienie wyzwania, ale jestem wyrozumiały, wiem, że to jest młody chłopak, tym bardziej, że wiem, że Jonas chce się bić, tym bardziej ktoś ze sztabu robi tam problemy, po prostu chciałby go wepchnąć do U F C kuchennymi drzwiami, tak? Bo ja wiem, że wygrana z Lapilusem otworzyłaby mu drzwi do kontraktu z U F C, on ma z nami furtkę do U F C w kontrakcie.
Także jestem w stanie to zrozumieć, ale nie jestem w stanie zrozumieć, zaakceptować wybierania sobie rywali. Chcesz być mistrzem, szanuj organizację, która dała ci tą szansę, walcz z każdym, którego organizacja ci da. My też stanęliśmy na, na wysokości zadania, bo takiego zawodnika jak Lapilus konkurowaliśmy między innymi z K S W. To nie jest tani zawodnik, musieliśmy się naprawdę postarać, dlatego Jonas, zapraszamy do gry. Wyjdź z Lapillusem i, i pokaż, że jesteś czempionem z krwi i kości. Dostań się do U F C w prawdziwy sposób charakterny i sportowy.
Tylko jaki jest sens wchodzić do U F C tylnymi drzwiami, jak tam trzeba się liczyć z takimi rywalami jak Lapilus właśnie?
No dokładnie tak, tam, tam, tam nie będzie słabszych zawodników, także jak chcesz być w U F C, musisz się mierzyć z takimi zadaniami. Ja się cieszę, że rywalami, że nasza organizacja jest w stanie potencjalnym zawodnikom, co dobijają się do największej organizacji na świecie, postawić tak wysoko poprzeczkę.
Dominik Zadora wygrywa dzisiaj swój pojedynek, ale też nie bez problemów. Twarde warunki postawił mu rywal. Kolejna walka Dominika to obrona pasa, czy na razie wstrzymujecie się?
Tak, zdecydowanie. Nie chcę wypowiadać się na temat tej walki, bo jej niestety nie widziałem. Obowiązki wezwały mnie na backstage. Kolejna walka jego to obrona pasa z bardzo mocnym rywalem.
Na tej gali mogliśmy też obejrzeć trzy pojedynki w semi-pro. Czy któregoś z tych chłopaków y, będziemy mogli niedługo obejrzeć y, na gali w zawodowym pojedynku?
Powiem tak, semi-pro to jest to. Sceptycznie byłem całe życie nastawiony do tego, teraz troszeczkę sytuacja nas zmusiła do tego modelu i bardzo się cieszę. Na galach w otwartym Polsacie będziemy kontynuowali ten projekt. To są młodzi, ambitni zawodnicy, którzy pokazują charakter, serce i robią wszystko, żeby pokazać się w debiucie dla dużej organizacji, przy dużej telewizji, a my przy okazji możemy złowić jakiś duży talent. Także tutaj z tych postaci wszystkie walki były bardzo dobre. Najlepsza walka Rzepecki-Wilk, druga walka w kategorii lekkiej też była niezła, ale najbliżej kontraktu zawodowego jest zdecydowanie Wilk, bo naprawdę pokazał, że zna się na robocie.
Wilk wspominał, że miał już walczyć zawodowo, ale pandemia i wszelkie odwoływania gal pokrzyżowały te plany, więc może czas na jego debiut zawodowy właśnie w Fenie.
Jestem już po słowie z jego managementem, także na pewno to zrobimy. A nie zapominajmy, że Wilk pokonał w boksie amatorskim Don Kasjo, a wiemy, jak bardzo teraz na topie są pojedynki freakowe.
No i chyba trafiony freak na następną galę, czyli rewanż y, Trybsona z Borowskim. Naturalny wybór i za to chyba należą się oklaski. Bo nie spodziewamy się, że to będzie wielkie M M A, ale emocji na pewno nie zabraknie.
Ale będą emocje, będą wyświetlenia, będą kliknięcia, chyba o to w tym wszystkim w dzisiejszych czasach chodzi, tak? No trzeba jasno powiedzieć. Będziemy łączyć w galach pay-per-view sport z freakami, bo to jest jedyna droga do sukcesu. My nie, chce, nie chcemy stać w miejscu, chce, chcemy płynąć razem z nurtem rzeki i to jest jedyna droga, a wiem, że ten pojedynek naprawdę wszystkich zainteresuje, bo tam jest taki pokład emocji, energetyki, nienawiści, brutalności, wszystkiego, że tutaj i zemsta za ucho, także tutaj są, że tak powiem, clickbaity na pay-per-view gwarantowane.
I zemsta za ucho. No dobra, a czegoś mi brakowało w tym ogłoszeniu trzydziestej czwartej gali, co z Marcinem Wójcikiem i jego obroną pasa?
Nie, nie, Marcin Wójcik nie będzie bronił pasa na gali pay-per-view, przesuwamy go na kolejną galę w otwartej telewizji.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo, przepraszam jeszcze raz wszystkich kibiców za ten błąd sędziowski, przepraszam również Rafała Kijańczuka i obiecuję rewanż. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.